Prawdy o kobietach, które ci się nie spodobają, ale są prawdziwe. Część pierwsza. Kobieta nie chce równouprawnienia. Ona chce wygody. Chce mieć prawo głosu, ale nie chce ponosić konsekwencji. Chce zarabiać swoje, ale wciąż oczekuje, że ty zapłacisz za kolację. Chce być silna i niezależna. Ale gdy trzeba coś załatwić, naprawić, ogarnąć, to nagle stajesz się prawdziwym facetem, który powinien się tym zająć. Równość? Tylko wtedy, gdy jej się to opłaca. Bo ona nie chce mieć równego ciężaru. Ona chce mieć równe prawa i specjalne traktowanie. Chce być feministką, ale tylko do momentu, gdy trzeba wnosić lodówkę na czwarte piętro. Chce mieć wolność, ale wymaga od ciebie lojalności, kontroli, zaangażowania, pieniędzy i cierpliwości. Ty masz obowiązki, ona ma wybór. I kiedy ty to zauważysz, zaczynasz być niebezpieczny, bo przestajesz być naiwnym chłopcem z kwiatkiem, a stajesz się facetem, który rozumie, jak naprawdę działa ta gra. Wyjdź z iluzji, bądź świadomym człowiekiem. Daj znać w komentarzu, co o tym sądzisz i czy miałeś taką sytuację.